Witam was bardzo serdecznie w ósmym odcinku Zagrajmy w Chronicles of Riddick Escape from Butcher Bay. Haha. Zapierdzieliłem już tego Abbotta. Haha. I spierdzielam stąd. A, i tu jest druga maszyna, która dodaje drugi kwadracik zdrowia. Super. No. To mamy już teraz sześć kwadracików. Kartą sobie otworzymy drzwi, bo to jest karta Abbotta. Tylko jakie my mamy misję teraz? Aha, już wiem. Już wiem, gdzie mam iść. Nie tu, nie do stołówki. Nie do stołówki? No pewnie, że nie. Jasne, że nie tu. Tu mamy iść, przez dziedziniec. Tu do końca, tam, tam będą drzwi na końcu, w części, w części D. Jest część C. Tam na końcu będą drzwi i będą napis, na nich będzie Work Pass, coś takiego. No, to jest to Obey All Orders i widzicie, o Work Pass pisze. <clears throat> Tędy musimy iść. Do kopalni. <laughs> Haha. Uważać na tego mecha tam po lewej stronie.
Od razu A S I.
Any problems around here?
Under control, I guess.
Tu gdzieś chyba się prąd wyłączało, nie? Znaczy już zgasło światło. <laughs> Od razu przygotuję pałkę i z pałki będę naparzał. Tylko weź się teraz, kurde, załatw któregoś. Oczywiście quick save.
Hey, you seen anything?
I'm going to find him.
Cholera jasna. Może niekiedy lepiej wyłączyć tą A S I.
Inmate loose here.
Mm, już mnie kurwa zauważył, już.
Listen, I noticed something.
Źle.
Ah, this is turning into a fucking zoo.
Czego od razu załatwić? Zdążyć podejść. Kurde mać. Po cichu.
He's here! Riddick is here!
Źle. Kurwa mać, on tak szybko idzie. Jebany. Za późno przyszedłem tutaj. O, może teraz. No. Powiedzmy, że się udało.
You are all mine, prisoner.
Co ty pieprzysz, facet? Ty jesteś mój.
You have no idea what I'm gonna do when I get my hands on you, asshole.
To było po cichu, nie? No nie obracaj się, kurwo.
Okay, I have him now.
Teraz się kurwa będzie cofał, jebany. Patrz. No popatrz, co za... O, to jest po... to jest głośne. Od tyłu. To było głośne od tyłu, widzicie? Po nogach i po plecach. Z tego, z pałki. O, po nogach i po głowie od razu. Klucz do włazów się przyda, a nie, ja już mam. <laughs> Niepotrzebnie kupywałem. Ale śrubokręt też co mogę wziąć. No. To teraz... To teraz co? Nie wiem, ile mam kwadratów zdrowia. Hmm. Na pewno chyba nie tędy.
Code incorrect.
Ta.
Please enter correct code.
Ale chyba nie straciłem żadnego kwadratu, nie? No, to już jest za... Tak, sześć kwadratów mam. Nie wiem, tędy albo tędy.
Tam, bo tam były paczki papierosów, to ja tam nie chcę. To właściwą drogą idę. O, tu jest ten. Do, do windy. Na razie zgaszę se, wyłączę. W sumie mógłbym ich załatwić.
Through the mines and through Jagger Valance, straight to the spaceport.
Tak. Misja wykonana. Co, on nie może zejść? Dobra, czyli tych dwóch, co tu było, to już poszli. O, właśnie. Ja chcę jak najszybciej dojść. Hmm. Ta, się obrócił skurwiel. W najmniej odpowiednim momencie. Jak ja tego nienawidzę. Dobra, poczekam se tu. No i tak się obróci, skurwysyn. O, mówiłem. Tak, chodź tu, skurwysynu. To cię załatwię własną bronią. Widzisz, jaki kurwa ham? Co mi z trzech kwadratów, kurwa. Dobra. Niech im będzie. Kurwa.
No, nareszcie. Co za chamstwo. Jakieś skrypty po prostu w grze są jakieś do pizdy. Kurwa, co za... Kurwa, ależ to jest gówno. Masz, skurwysynu. Pojawi się ten czy nie?
Ready to die? Hey, prisoner. Show yourself.
Co ty kurwa wiesz?
Come on, prisoner. Give up.
To raczej ty się poddaj, skurwielu. Masz. Hm. Pieniądze się przydadzą, w sumie to one są niepotrzebne. Jeszcze tu jakiś jeden jest? Jest, skurwysyn. Ale jak dostanę paralizator, to niech was bo boska ręka chroni.
Surrender, scumbag! Yeah, you like that? Get off!
Kurwa mać.
Here I come!
Pięć kwadratów ma być, a nie cztery. No, tak ma być. Co za gówno z tymi strażnikami. No dobra, niech, niech stracę ten jeden kwadrat. No, tu będzie najgorsze przejście. Tutaj teraz trzeba się skradać. Źle. Ale se zapisałem teraz, bo teraz to już chuj. Hm.
Poczekam, aż to się uspokoi wszystko. Nie mam broni palnej, to bym tego mecha załatwił. Najpierw tych ludzi, a dopiero potem ro- robota. No, może teraz będzie. Może teraz przejdę. Bo jak się kurwa szybko porusza jebany. Załatwiłbym go z chęcią. I to chyba zrobię. Skurwiela. Tak, chodź tu ty też. Ciebie też załatwię. No idziesz? To jak się kurwa poruszają jakoś pojebanie, o, o. Cofa się. Widzieliście kurwa co się dzieje? <clears throat> A jak wejdę na drabinę, to nagle mnie zauważy. A, bo tu ten stoi, no tak. O, nagle teraz podbiegł, patrzcie się. Dobra, to cię załatwię. No, to tylko mech został. Tylko. O, patrzcie, ale w ostatniej chwili uciekłem. Tak, strzelaj sobie, strzelaj. Mam nadzieję, że mnie nie dorwie. A muszę przejść na drugą stronę. No, jestem w domu. Tak, tam. Kwicz sobie, skurwysynu. To teraz tu na górę po, po skrzyni. O, kurde. To teraz tu przez te drzwi.
To teraz trzeba uważać tutaj na tych skurczysynów, żeby mnie nie widzieli.
One lousy game.
Chętnie bym ich załatwił, ale nie mam możliwości dojścia do nich. Szybko, szybko, szybko. A to i tak mnie zauważyli, to normalne.
Hey, you seen anything?
Spierdalać, kurwa. Zdążyłem tego załatwić, widzieliście? Sam jesteś skurwielem. Dobra, teraz tego załatwię normalnie.
Now you're gonna die.
Nie udało się. Myślałem, że chwyci jego broń i go załatwi. Ech.
Inmate on the run!
Więzień zwiewa.
Surrender, scumbag!
Sam jesteś śmieciem.
Hey, prisoner! Show yourself!
Gówno je.
Hey, prisoner! Show yourself! You're gonna die!
Dobra, chuj wam w dupę. O, tu tego fajnie załatwię.
I don't know what you did pay to be down here. That's money I never see.
Surrender, scumbag!
W szarzu. <laughs>
Code incorrect. Please enter correct.
Prisoner running.
Falling just for you. Okay, I have him now. You do your share of work, prisoner. This ain't no walk in the park. Jagger needs his share and your way behind. Speed up your drilling, motherfucker! You ain't all hollering
Dobra, chyba na tym skończę ten odcinek i zapraszam na następny. Na następne.
You can do better than that, you lazy idiot!
Yeah.